Moje wędrowanie, Panie mój, moje upadanie, Panie mój, moje powstawanie, Panie mój, Twoje miłowanie.
Siemano, siemano.
Kawę chociaż się napiję.
4:15, jedziemy na Jasną Górę.
Po mszy już jesteśmy.
Po mszy, msza szybko minęła. Jedziemy dalej. Dalej, myśmy nie zaczęli, a jedziemy dalej. Pozdrawiamy.
Hej.
Jesteś dla nas wędrowców jak zdrój czystej wody. Duszy wytchnienie, niebiańskie ogrody.
Nasze wędrowanie, Panie nasz, nasze upadanie, Panie nasz, nasze powstawanie,
Panie nasz, Twoje miłowanie. Jesteś dla nas żeglarzy jak gwiazda zaranna. Tobie śpiewamy radosne hosanna. Jesteś dla nas pielgrzymów jak burzy ustanie. Jesteś drogą, co nam przez Ojca jest dana. Jesteś dla nas spragniony jak rosa poranna. O, Tobie śpiewamy radosne hosanna. Jesteś dla nas wędrowców jak zdrój czystej wody. Duszy wytchnienie, niebiańskie ogrody.
Jesteś dla nas spragnionych jak rosa poranna. Tobie śpiewamy radosny hosanna. Jesteś dla nas wędrowców jak zdrój czystej wody. Duszy wytchnienie niebiańskie ogrody. Panie nasz. My, którzy wszystko liczymy, Ciebie mamy za darmo. Dajesz nam siebie w całości i jesteś taki rozrzutny. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Mało, że do nas przyszedłeś, co dzień dajesz nam siebie. Zostałeś z nami w tym chlebie, który bierzemy do ręki. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. O, dałeś nam siebie za darmo, Twoja hojność zdumiewa.
Naucz nas liczyć dni nasze, niech człowiek już nie umiera. Panie, każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Nie, nie, nie. Ty jesteś pełnią życia, daj nam Twojego chleba, daj nam oddychać wiecznością. Twój oddech ożywia i wspiera. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Przyjdź, Panie, przyjdź nareszcie, jak przyszedłeś już kiedyś, a co dzień nowy wschód słońca niech Ciebie nam zapowiada. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Panie, o Panie, nie pozwól przespać poranka. Panie, Panie, każdy wschód słońca.
Daj mi proszę, dobry Boże, zamiast drogi to bezdroże, które prosto poprowadzi, poprowadzi mnie.
Oto dojechaliśmy do Częstochowy. Za mną widać tabliczkę Częstochowa. Igor jeszcze jedzie, ale już go widzę. Uwaga, będzie relacja.
A ja niech już na manowcach, manowcach pozostanę.
Jedzie Igor! Jedzie Igor, widać go.
Pozwól mi się, Boże, błąkać po gęstwinach i po łąkach.
Jedzie! Jedzie dzielny wojownik!
Niech pewności wydeptywać tysiąc ścieżek, wydeptywać
I dojechał.
Nie bój się, że gdzieś
Kilka słów dla fanów z Oleśnicy i z Biskupina.
dokąd iść mam, nie odgadnę.
Nie wiem, jestem zmęczony.
Uwierz we mnie, jak ja w Ciebie, Boże, wierzę, jak ja w Ciebie wierzę.
Jak Rafał Majka.
Spełnij proszę, o czym marzę, niech pod tęczy Twej ołtarzem wyspowiadam gorzkie żale, gorzkie żale, słodkie grzechy. I niech sercu siły doda darowana mi swoboda, co nie szczędzi mi ni smutku, ni smutku, ni pociechy. Choć nie jeden dasz mi, Boże, do zgryzienia twardy orzech. Daj też iskrę, żeby radość z niej rozniecić, radość z niej rozniecić. I nadzieję mi pozostaw, że gdy drodze swej nie sprostam, Ty, mój dobry Boże, wyjdziesz mi naprzeciw, wyjdziesz mi naprzeciw.